Witam, z tej strony TheMateusz. Dzisiaj zagramy sobie w Euro Trucka. Chciałbym was bardzo przeprosić za to, że nie było odcinków teraz, ale yy, tak wyszło, że Kuba najpierw miał nagrywać. Powiedział, żebym poczekał, no to czekałem, ale yy, coś, coś mu z netem znowu się na, ten, no nie może jakby się połączyć tam limity czy coś, ja się na tym za bardzo nie znam. Yy, I nie nagrywałem odcinku, ponieważ yy, czekałem na niego, ale w końcu sam nagrałem. O, przepuścił mnie. Od razu po szkole jak przyszłem, to nagrywam to. Yy, zobaczę jeszcze, może zdążę, nagram odcinek z Farming Simulatora i G T A, e, G T A, Minecrafta, przepraszam. A, grałem sobie moda tego, e, że mogę jechać ponad dziewięćdziesiąt kilometrów. E, mod się nazywa No Speed Limit. Mogę jechać czy nie? Dobra, jedziemy. A, teraz się wybieramy na ten. Naprawić ciężarówkę, ponieważ ja nie jestem przyzwyczajony za bardzo do tego, yy, no, że mogę jechać ponad dziewięćdziesiąt i ja oczywiście zamiast wyhamować, to ja pędzę. No i tak wyszło, że nie wyrobiłem i tak mocno przywaliłem, że na, narobiłem ponad pięćdziesiąt chyba tego już procent uszkodzeń. Teraz idziemy do miasta naprawić. Chyba się zdrzemniemy. No. Jak słyszycie, jak ktoś na przykład tym młotkiem tam trzaska, to przepraszam, ale coś, coś robią na dachu i... Słyszycie? Czuje się coś. A, i pamiętajcie, jak ściągacie tego moda, to musicie uważać z prędkością, ponieważ to... U mnie, u mnie to jest niemożliwe, żebym trochę wyhamował, bo ja chcę być szybko, ten, przejechać jakąś trasę czy coś. A, zrobiłem to jedno zlecenie, co wtedy pokazywałem. Y, jeszcze? Nie wiem, czy pokazywałem. Chyba pokazywałem. Zrobiłem je, bo chciałem y, zobaczyć ten, y, czy dłużej, jak będę, o ile będę szybciej z tym modem.
No i się okazało, że no nawet dużo było. Dużo szybciej byłem. Ale skutki są takie, że no nie, proszę się nie psuj. Dlatego nie polecam yy, uszkadzać sobie ciężarówki. No nie, coś mi się ładuje. Nie wiem co. Co jest tak zacina? No nie wiem, czy na YouTubie to będzie widać, ale mi zacina. Coś, coś się dzieje z moim internetem, nie wiem co. Nie z internetem, tylko z komputerem. Będę musiał formata zrobić. Może dlatego, że wjeżdżam do tego, do miasta. Gdzie to jest? Chwila. Tu, tu. Dobra, pierwszy ten zjazd. Już pięć minut filmu. Postaram się nadrobić z odcinkami, ponieważ yy, no, nie nagrywałem, a jak już wiecie, w niedzielę się wybieram na lotnisko i no i lecę do Anglii. Już chyba wiem, jak nazwę odcinek. Lekkie lagi. Ja gram na laptopie, może też dlatego laptop ma też mniej chyba miejsca, jeżeli dobrze wiem. Laptop ma mniej miejsca niż komputer. Komputer ma o wiele, wiele więcej i lepiej chodzi. Komputer mam, ale mi się zepsuł, dlatego muszę teraz skorzystać z laptopa.
Myślę nad zakupem tego, yy, właśnie małego komputera, ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze póki mój laptop daje radę, to coś tam. No proszę was. Już prawie jestem. Zapal. Albo odcinek nazwę e, nowa modyfikacja. Ostatnio byłem na lodowisku. Muszę się pochwalić, że się chyba nauczyłem jeździć. <laughs> Dobra. Cel siedemdziesiąt dwa tysiące. Cóż, jak trzeba, to trzeba. Jezu. Taką kasę. Kilka, bo nie widziałem tych... Co ja, ja kręcę? Dobra. Co jeszcze weźmiemy jakieś zlecenie? O! To jest mój sposób na zarabianie. Śpię trzy razy i trochę pieniędzy wzrosło. To wolne miejsce parkingowe, ale ty nie wyglądasz na zmęczonego. A, patrzyłem na, żeby nagrywać to na YouTubie, ale na razie nie mam takich środków finansowych, żeby no żeby ten kupić to, ponieważ teraz wszystko wyda idzie na święta praktycznie. Ojej. Czemu czekaj?
No to nic. Bierzemy najwyżej tą trasę, jeszcze musimy dojechać. O, czterdzieści sześć kilometrów. To akurat szybko dojedziemy. I kończymy odcinek. Niektórzy jeszcze pewnie do szkoły chodzą. To jak tam w szkole? Zagrożeni jesteście z czegoś? Ja muszę przyznać, że chyba z niczego. Chyba. Tak czy nie? Jezu, ale się śpieszę. O właśnie, jechałem tak. I to było już właśnie późno, ciemno. I ja nie wyrobiłem. Szybko, bo nie zdążę. Iść koma w polem! Come on! dwanaście kilometrów. I dwanaście minut, bo... Aha, bo to są ten... Ja wyhamowałem, bo myślę, co on robi. Jadę.
Aha, i jak znacie na przykład y, mod y, tego o, z B M W y, na z tego, jak to się nazywa? Y, nie przejechałem czasami, nie. Jak znacie z tego, jak ta strona się nazywa? Softonic chyba. Bo ja stamtąd ściągam, ale teraz nie mogę znaleźć tego modu. Jak znacie, to jak możecie, to podajcie. Będę bardzo wdzięczny. Dobra, to... O kurde! Właśnie ja mam takiego pecha. Chyba usunę tego moda. Przydałaby mi się bardzo kierownica Logitech G dwadzieścia siedem. Właśnie dlatego. To nic. To ja się z wami żegnam. Żegnam was TheMateusz. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Cześć.